Rozumiem, że przyjechałeś tu specjalnie dla mnie i dla Maćka Zienia.
Absolutnie, wiesz, ja Maćka sobie absolutnie cenię. Uważam, że to jest talent zmarnowany. Mówię teraz o Polsce. Fakt, że w Polsce ma swoje grono fanów, robi wspaniałą robotę, ale powinien po prostu wyjechać do, na przykład, tak jak ja, do Beverly Hills i spróbować swoich sił w Los Angeles albo tam, gdzie jego talent docenią. Tutaj Polska nie jest, myślę, że ani gotowa z powrotem na Zienia i myślę, marnuje się.
Kto jeszcze twoim zdaniem z takich polskich gwiazd mógłby rozwinąć skrzydła bardziej za granicą?
Zawsze Michałowi Szpakowi, ostatnio był kilka razy u mnie w Hollywood, w moim domu, zawsze powtarzam: Michał, to nie jest kraj dla ciebie, ty jesteś taki barwny ptak, że absolutnie mógłbyś rozwinąć te swoje skrzydła właśnie w Los Angeles. Więc cały czas go namawiam, próbuj, próbuj, próbuj. Każdy uważam, że powinien spróbować, tak jak ja spróbowałem, wiesz, no w cudzysłowie na stare lata stwierdziłem, że Polska to jest dla mnie za mała, że trzeba spróbować czegoś więcej i wiesz, i z dnia na dzień tak naprawdę wyjechałem do Miami, a teraz do Beverly Hills, więc i nie żałuję, bo to jest bardzo fajny raz, że projekt socjologiczny, dwa, projekt oczywiście biznesowy też, ale przede wszystkim, no wiesz, można poznać i dotknąć te wszystkie gwiazdy, które ty dotykasz w komputerze, czy klikasz w komputerze, czy też w gazecie. Więc to jest totalnie inny świat i cieszę się, że mam taką możliwość, że na co dzień bywam z tymi gwiazdami, robię teraz dla nich prywatne kliniki, prywatne spa.